Siemano, z tej strony Adi. Dzisiaj mam dla Was mały challenge. Ile razy zdołam ustrzelić poprzeczkę ze swojej słabszej nogi, czyli z lewej, w ciągu minuty. Ale zanim zaczniemy, mała rozgrzewka. Dzisiaj nie jest zbyt kolorowo. Pada śnieg, ale damy radę. Wszystkich ćwiczeń robimy po kilka serii, aż poczujemy się solidnie dogrzani. Najpierw ten bieg, na pewno jakiś rozgrzewkowy z piłką. Tak mniej więcej 10 minut. Moim priorytetem jest rozgrzanie kolan. Miałem z nimi trochę problemów. Już jest na szczęście ok. No i trzeba walczyć, żeby cały czas było dobrze. No i następnie po 5 do 10 serii każdych z tych ćwiczeń sobie robię na kolana, z podskokami, z przyspieszeniami. No i póki co jest ok, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. No i co, przechodzimy do mini wyzwania. Minuta, dystans to jest mniej więcej, no policzę i podam wam tutaj w podpisie. No i zobaczymy, ile razy uda się ustrzelić. Lecimy. No i weszło 3 razy. Ale coś czuję, że jak tam bym się nie pośliznął, jakby nie było tak ślisko, to by weszło no z 50, to myślę, że co najmniej.
Da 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 da. It's the motherfucking D-O-Double G.
No i to by było na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie jakiś taki dobry komentarz pozytywny. Zapraszam też na swojego fanpage'a na Facebooku. Jakiegoś lajka zostawcie, wstawiam tam różne filmiki, też poza YouTube'owe. No i tyle. Trzymajcie się, owocnych treningów. Pamiętajcie, żeby trenować też nie tylko kiedy jest gorąco, ale jak jest też taka szarówka jak dzisiaj.